Dzień dobry, dzisiaj pierwszy trening z naszego 8-tygodniowego cyklu wyzwania przed świętami Bożego Narodzenia i dziś mamy na tapecie mobilność. Mobilność, czyli wiele osób pomyliłoby to z takim trochę dynamicznym rozciąganiem, ale to nie do końca jest to. O co chodzi w ogóle w ćwiczeniach czy w treningach, które są skupione na poprawie mobilności? One są skupione na tym, żebyśmy skupili się intensywnie na pracy mięśni w każdym ruchu, który jest wykonywany dynamicznie, ale skupiamy się i myślimy, co robimy. Nie machamy byle jak, nie machamy na pałę, tylko staramy się skupić bardzo intensywnie nad tym, jak pracuje nasze ciało. I teraz tak, Guci, musisz niestety nas tutaj puścić. Przechodzimy do takiej bardzo popularnej pozycji, a mianowicie do pozycji stołu. Stopy na flex, palce zawsze jak to kalistenika i joga rozczapiżone. Lecimy, dociskamy opuszki palców, łokcie luz. Z wdechem wyciągamy się do przodu i do góry, mocno rozciągamy całe ciało, mięśnie. Z wydechem wychodzimy do góry, łopatki mocno do sufitu. I wdech. Wyciągamy przednią taśmę, staramy się nie odchylać głowy. Z wydechem przechodzimy do pozycji kota. I wdech, zatrzymać chwilę, zostać w tej pozycji. Z wydechem do kota i powoli puszczamy. I teraz przechodzimy obydwoma rękoma do przodu, odkładamy przedramiona na macie. Zwróćcie uwagę na to, żeby pośladki zostały nad piętami. Puszczamy napięcie z wdechem i wydechem. Czoło idzie do maty, ale nie na matę. I pracujecie powolutku. Wdech. Otworzyć tutaj, domknąć miednicę, otworzyć obręcze barkowe. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. I wydech. I wdech. I wydech. Mój piesek się troszeczkę mości. Wracamy powolutku na drenażu, bo to jest jego ulubiona zabawka tutaj, także szeleszczenie to jego sprawka. Słuchajcie, przechodzimy lewą rękę, odkładamy na macie w ten sposób, żeby zewnętrzna krawędź leżała na macie, lewa skroń też na macie, prawą rękę na lewą dłoń, cały czas pośladki nad kolanami. Starajcie się nie otwierać miednicy, tylko domkniętą, czyli aktywny brzuch i otworzyć, wydech i wdech. I wydech.
I wdech. I wydech. I wdech. I przechodzimy powolutku na drugą stronę. Ten trening jest dość ekspresowy, więc nie będzie tutaj, powiedziałabym, nie wiadomo ilu tych ćwiczeń, bo nawet nie zdążymy. Natomiast możecie śmiało odpalić ten trening jeszcze raz i powtórzyć to samo 2-3 razy. Gwarantuję, że Wasze obręcze barkowe i pospinane odcinki w górnych partiach już teraz powinny czuć się delikatnie luźniej. Wracamy i przechodzimy prawą nogą do przodu, kolano zostaje nad stopą i teraz uwaga, wszystko w zależności od tego, jak macie przygotowane ciało do takich treningów. Możecie być na twardej, na grubszej macie, żeby było Wam wygodniej z kolanem. I wiele osób mówi, że nie wychodzi się kolanem tutaj poza linię pięty. Ja dalej będę uważać, że to jest dla osób zaawansowanych i dla osób, które wiedzą, na ile sobie mogą pozwolić. Natomiast jeżeli Wy dopiero zaczynacie, zostawiajcie lepiej to kolano gdzieś tam w okolicy tej pięty. My wychodzimy kawałek dalej, jeżeli możemy, i lecimy. Wydech i wdech. I wydech. I wdech. Otwieramy biodro. Staramy się utrzymać domkniętą miednicę, czyli cały czas jakby aktywny brzuch. Nie odchylamy pleców mocno do tyłu. Odmieniamy strony. Ja zawsze trzymam rozkrok, znaczy zawsze trzymam stopy, kolana delikatnie szerzej, żeby mieć większą swobodę, jeśli chodzi o równowagę po prostu. Jeśli ktoś z Was trenował jogę, pilates, to zna takie triki, dzięki którym jest trochę łatwiej, tak? Bo to nie są łatwe rzeczy tak naprawdę. I jeszcze raz. Już powinno być luźniej w biodrach. I teraz przechodzimy do jednej z moich ulubionych pozycji, a mianowicie do pozycji sumo. Sumo, takie pod kątem poprawy mobilności, jest bardzo trudne, ale kto nie próbuje, ten się nie nauczy. A aktywny brzuch, kolana zostają nad piętami, pochylamy się, zobaczcie, tak jakbyśmy chcieli, żeby nam tutaj ktoś nam kawę postawił. Wkładamy przedramiona na wysokości mniej więcej łydek i ud. I uwaga, o, nawet mi coś strzeliło. I delikatnie raz lewo, raz prawo. No i teraz oczywiście tym kolanem za mocno nie wychodzimy, rozszerzamy cały czas dynamicznie rękoma uda na zewnątrz.
Rozciągamy, można pochodzić wdech, wydech. To jest pozycja zaawansowana. Może nie wyjść, ale jak nie zaczniecie, to się nie nauczycie. Próbujemy. Oczywiście na miarę własnych możliwości wracamy. I teraz słuchajcie, taka pozycja, którą robiłam na którejś z rolek, która w ogóle wszyscy się bardzo zdziwili, jak w ogóle jest możliwe. Wychodzimy dość szeroko prawą nogą do przodu i próbujemy opuścić, znaczy stopę przestawić na zewnętrzną krawędź. Zwróćcie uwagę, że ja nie wyginam, nie odchylam się do tyłu. W miarę możliwości staram się też trzymać tak stopę, żeby od razu rozciągać bardziej przednią taśmę nogi tylnej. I na zewnętrzną krawędź nogi z przodu próbujemy troszeczkę opuścić kolano do maty. Rozciągamy pośladek. Oczywiście łopatki ściągnięte, całe ciało pracuje aktywnie, palce rozczapione, dociśnięte opuszki. To jest trudne ćwiczenie, ale będzie ich na pewno więcej, więc stopniowo będziemy się uczyć. Pokazuję w ten sposób, będzie łatwiej widać, lepiej widać. Ogólnie poprawa mobilności miednicy jest dla mnie bardzo ważnym elementem moich treningów z różnych powodów. Przede wszystkim my, kobiety, powinnyśmy bardzo naprawdę dbać o to, aby były to okolice elastyczne i pracujące, a przy siedzącym trybie życia u większości osób jest to trudno, prawda? Dobra, słuchajcie, teraz przejdźmy do pozycji dziecka. To będzie już jedna z ostatnich pozycji. Pozycja dziecka, pośladki na piętach, wychodzimy rękoma do przodu, przedramiona na macie, czoło do maty i z wydechem oba barki na lewo, wdech, wracamy do centrum, wydech na prawo, wdech do centrum. I powolutku przysiądź chwilę. Ktoś by powiedział, słuchajcie, że to jest zwykłe rozciąganie dynamiczne, zwykła joga. Ja oczywiście w ciągu 7 minut powolutku wracamy. Nie przekażę Wam wszystkiego, więcej będziecie mogli zobaczyć albo na moich kolejnych treningach, jak już będę miała więcej trochę czasu, albo Albo na treningach płatnych, czy stacjonarnych, czy nie. Po prostu dla mnie to jest świadomość, bardzo, bardzo duża świadomość pracy własnego ciała i odczuwanie praktycznie każdego mięśnia w ciele podczas wykonywanego ruchu. To jest bardzo trudne. Także nie zniechęcajcie się, ja nad tym pracowałam wiele lat, żeby mieć taką wiedzę i taką świadomość własnego ciała, jaką mam teraz. Ale jak nie zaczniecie, to się nie dowiecie, więc trzeba po prostu zacząć. Lepiej, gorzej, lepiej zrobić, niż nie zrobić wcale. Nawet jak nie będzie idealnie. Ok? Dzięki za dzisiaj i widzimy się jutro.